Przegrywasz każdą grę o przyszłość, gdy liście czerwone od jesieni spadają na twą głowę. Piękności pragniesz, jak powietrza, bo serce bije jak dzwon, jak dzwon morza rozbijającego fale o latarnie przybrzeża. I po liściach na głowę spada zimny deszcz, jak dojrzałe owoce. Krople tchu ranią każdą myśl o miłości, bo przecież czas miłości już minął. Zamarzł w blasku słońca w samo południe, gdy właśnie byłeś pewien, że wygrałeś ten los, który odnawia serce o setkę lat. A to było tylko wino. <laughs> Ha, ha. Tylko jesień w porywach wichru, który odgania cię od przyszłości. A potem podnosisz głowę w stronę słońca i wierzysz, że.